Dzień dobry. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był niezwykle korzystny dla naszych klientów. W dzisiejszym materiale przedstawimy Państwu podsumowanie najciekawszych spraw prowadzonych przez naszą kancelarię, najważniejsze wydarzenia w orzecznictwie oraz zmiany, które zaszły w wydziałach frankowych. Serdecznie zapraszamy. Adwokat Jacek Sosnowski
Oraz adwokat Mateusz Jachimczyk.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Ubiegły rok zamykamy ze świetnym wynikiem. Uzyskaliśmy dla naszych klientów ponad tysiąc pozytywnych wyroków. W pierwszej instancji uzyskaliśmy aż osiemset dziesięć wygranych i w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku najwięcej korzystnych spraw dotyczących nieważności umów kredytu zostało rozstrzygniętych przeciwko po pierwsze bankowi P K O B P S A, to było aż sto pięćdziesiąt siedem wyroków, bankowi Millennium sto trzydzieści dwa wyroki oraz bankowi B P H S A w Gdańsku sto jedenaście wyroków. W drugiej instancji ilość wygranych spraw przez naszą kancelarię osiągnęła ilość dwustu czterech. Niekwestionowanym liderem, przeciwko któremu zapadło najwięcej korzystnych dla nas wyroków, jest mBank z czterdziestoma wyrokami. Kolejne miejsce na podium zajęli odpowiednio Bank Millennium z trzydziestoma, z trzydziestoma siedmioma wyrokami oraz Bank P K O B P S A z trzydziestoma dwoma wyro-, wyrokami. Osiągnięcie powyższych wyników możliwe było jedynie dzięki ogromnemu zaangażowaniu całego naszego zespołu.
Podsumowanie najciekawszych wyroków rozpocznę od sprawy prowadzonej przed Sądem Okręgowym w Warszawie. W sprawie prowadzonej przeciwko Bankowi Ochrony Środowiska nasi mocodawcy uzyskali niezwykle korzystne rozstrzygnięcie. Poza ustaleniem nieistnienia stosunku prawnego wynikającego z umowy kredytu hipotecznego zawartej w dwa tysiące ósmym roku, sąd zasądził między innymi na ich rzecz, i to w sposób łączny, ponad osiemset sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych i prawie milion dwieście tysięcy franków. Zapadłe w powyższej sprawie rozstrzygnięcie należy uznać za satysfakcjonujące z perspektywy naszych klientów i w pełni uwzględniające żądania zawarte w pozwie. Biorąc pod uwagę aktualną linię orzeczniczą w stosunku do umów kredytowych, które były oferowane przez BOŚ Bank, mamy nadzieję na utrzymanie wyroku w mocy przez sąd apelacyjny, w przypadku oczywiście złożenia, e, przez bank apelacji. Kolejną wartą uwagi sprawą jest ta, która była prowadzona przez naszą kancelarię przed Sądem Okręgowym w Warszawie. W tej sprawie klienci naszej kancelarii od początku spłacali raty kredytu, e, raty kapitałowo-odsetkowe w walucie franku szwajcarskim. Powyższe nie stanowiło dla sądu przeszkody do zasądzenia na rzecz naszego klienta zwrotu tych kwot. Pomimo oczywiście złożenia apelacji przez bank B N P Paribas, sąd apelacyjny oddalił wniesione przez niego odwołanie.
Przenieśmy się teraz do Katowic. Tamtejszy sąd okręgowy wydał wyrok w sprawie prowadzonej przez naszą kancelarię przeciwko mBank S A w Warszawie. Analizując sytuację kredytobiorcy, pokrótce wskazać należy, że w dwa tysiące siódmym roku nasz klient potrzebował środków finansowych na refinansowanie zakupu aż dwóch mieszkań.
Kredyt zaciągnięty przez naszego klienta był jego drugim kredytem indeksowanym do waluty obcej. Pierwszy taki kredyt został przez niego zaciągnięty rok wcześniej u poprzednika prawnego pozwanego banku. Nasz mocodawca prowadził działalność gospodarczą, jednak podkreślenia wymaga fakt, że działalność ta nie była prowadzona w żadnym z tych lokali. Raty kredytu również nie były rozliczane w ramach działalności gospodarczej. Zapadły w niniejszej sprawie wyrok stanowi potwierdzenie, że uprzednio posiadanie kredytu przez kredytobiorcę nie stanowi w żadnym przypadku przeszkody do osiągnięcia korzystnego rozstrzygnięcia. Aktualnie na skutek wniesienia apelacji przez pozwany bank sprawa prowadzona jest przez Sąd Apelacyjny w Katowicach. Niezwłocznie poinformujemy Państwa o wydanym przez sąd drugiej instancji wyroku. Szczególnie, szczególne omówienie powyższych spraw odnajdą Państwo na naszej stronie internetowej.
W ubiegłym roku zapadło wiele kluczowych orzeczeń T S U E i Sądu Najwyższego. Szczególnej uwagi wymagają następujące. Wyrok T S U E ze stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i w nim Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w powyższej sprawie zajął stanowcze i jednoznaczne stanowisko. Banki w przypadku, w którym umowa kredytu jest nieważna, nie mogą sobie rościć praw o waloryzację kapitału. Następnym orzeczeniem jest uchwała wartym odnotowania, uchwała Sądu Najwyższego z kwietnia ubiegłego roku, w której sąd potwierdził, e, że nieuczciwe postanowienia zawarte w umowie kredytu nie może zostać zastąpione innym, na przykład poprzez odniesienie się do kursu średniego N B P. Obecność w umowie niedozwolonych klauzul przeliczeniowych skutkuje jej nieważnością zdaniem Sądu Najwyższego. Za najwłaściwszy sposób rozliczenia Sąd Najwyższy uznał teorię dwóch kondykcji. Kredytobiorcy, jak i bankowi nie przysługuje zatem dodatkowe roszczenie po stwierdzeniu nieważności umowy kredytu. Kolejnym istotnym orzeczeniem jest postanowienie T S U E z maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zgodnie z treścią tegoż, e, postanowienia bank w sporze z konsumentem, w którym kwestionowane są zapisy umowy zawierające w swej treści postanowienia o charakterze nieuczciwym, nie może podnosić zarzutu zatrzymania.
Następnym orzeczeniem jest długo wyczekiwana uchwała Sądu Najwyższego z września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Rozwiała ona wątpliwości frankowiczów, które narosły po ogłoszeniu upadłości Getin Noble Bank. Odnosiły się one głównie do kwestii możliwości prowadzenia postępowania sądowego dotyczącego unieważnienia umowy kredytu waloryzowanego do waluty obcej, pomimo ogłoszenia jego upadłości. Sprawy o ustalenie mogą być kontynuowane. Kanwę powyższej uchwały stanowi prowadzona przez naszą kancelarię sprawa przed Sądem Okręgowym w Warszawie. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku sąd wydał wyrok, na mocy którego ustalił, że umowa kredytu hipotecznego z lipca dwa tysiące ósmego roku zawarta pomiędzy naszymi klientami a Getin, Getin Noble Bank jest nieważna. Postępowanie do chwili wydania wyroku przed, e, przez sąd pierwszej instancji trwało zaledwie cztery miesiące. Sąd apelacyjny przedstawił Sądowi Najwyższemu do rozstrzygnięcia zagadnienie prawne, którego podstawą była prowadzona przez naszą kancelarię sprawa.
Skutki powyższego rozstrzygnięcia są daleko idące. Dotychczas zawieszone postępowania mogą zostać podjęte i będą w dalszym ciągu procedowane przez sądy. Stan zawieszenia, w którym dotychczas znajdowali się kredytobiorcy, został wyeliminowany. Niezwykle motywującym jest to, że właśnie to nasza kancelaria przyczyni-, przyczyniła się do wydania powyższej uchwały.
W celu przyspieszenia prowadzonych spraw zostały utworzone nowe sekcje i wydziały frankowe. Na początku grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego w Poznaniu powstał dwunasty Wydział Cywilny. Mówimy tutaj o sądzie okręgowym, a więc sądzie, w którym składamy nowe sprawy. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku natomiast w Sądzie Apelacyjnym w Warszawie powstał Wydział Ósmy Cywilny, którego siedziba znajduje się przy ulicy Przyokopowej w Warszawie. Miejmy nadzieję, że powyższe zmiany przyspieszą tok prowadzonych przez te sądy spraw.
W drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zauważalna w strategii stosowanej przez banki stała się taktyka odstępowania od składania przez nie apelacji od niekorzystnych wyroków sądów pierwszej instancji. Kolejną niezwykle istotną zmianą w w taktyce procesowej są coraz częściej kierowane przez banki wezwania do zwrotu kapitału w przypadku podjęcia choćby najmniejszej próby kwestionowania umowy przez kredytobiorcę. Co istotne, pod koniec zeszłego roku banki rozpoczęły wysyłanie wezwań do kredytobiorców, którzy bez zastrzeżeń realizowali zobowiązania wynikające z zawartych umów kredytowych. Zdecydowany prym w tym wiedzie przede wszystkim bank P K O B P oraz Bank Millennium. Niewątpliwie jedną z ciekawszych praktyk jest ta, którą realizuje mBank. Wysyła on bowiem pisma, w których informuje kredytobiorców, że nie muszą oni spłacać swoich rat kredytu do czasu zakończenia postępowania w kwestii unieważnienia umowy kredytowej. Co równie ciekawe, deklaruje on, że nie będzie pobierał odsetek o, od niezapłaconych w takich okolicznościach rat kredytu. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sądy ponadto coraz częściej uwzględniały składane przez nas wnioski o zabezpieczenie roszczenia, e, oczywiście w przypadku, gdy kapitał kredytu został już przez kredytobiorcę spłacony.
Podsumowując, Szanowni Państwo, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był jeszcze korzystniejszy, e, dla naszych klientów aniżeli lata ubiegłe. E, mamy nadzieję, że, e, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym ten dobry trend się utrzyma. Oczywiście będziemy Państwa informowali o wszelkich, e, interesujących i ciekawych, e, orzeczeniach, ewentualnych zmianach, jakie następują w tego typu sprawach w naszych kolejnych materiałach. Bardzo dziękujemy Państwu za uwagę. Adwokat Jacek Sosnowski.
I adwokat Mateusz Jachimczyk.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.